Moi drodzy, sprawić, aby w ciągu troszkę ponad miesiąca zrosła się dziura w kości siedem centymetrów na siedemnaście milimetrów, to jest naprawdę niesamowite. To jest, nie chcę mówić, że to jest cud, ponieważ to nie jest cud. To jest po prostu moja wiedza i zastosowanie zarówno unowocześnień technicznych medycyny naturalnej, jak również wiedzy w zakresie medycyny chińskiej. Jest to niesamowite. To, co osiągnęłam, jest dowodem na to, że każda osoba, która ma w zanadrzu parę groszy, które chce zainwestować w swój powrót do zdrowia, z całą pewnością powinna to zrobić, bo przecież zwróćmy uwagę na to, jaki cyrk ze swoim umieraniem potrafią robić gwiazdy. Prowadzą wręcz wideoblogi i pokazują każdego dnia, jacy oni są biedni, umęczeni chemią, radioterapią, jak łysieją, jak podupadają na zdrowiu i tak dalej. Tymczasem, moi drodzy, nie muszą umierać, jeśli tylko wiedzieliby, w jaki sposób zainwestować swoje pieniądze, co kupić, jak wesprzeć swój organizm, po prostu jak mu pomóc, bo przecież my nie chorujemy z braku chemii, czy chemii aptecznej, czy chemii antybiotykowej. Nie chorujemy z braku tabletek. My chorujemy z niedoborów konstytucyjnych i jeśli wesprzemy te niedobory konstytucyjne, jeśli odpowiednio zajmiemy się naszym organizmem, dzięki temu nasz organizm zacznie zdrowieć i zacznie się leczyć. Um, moi drodzy, ja już jakiś czas temu, kiedy miałam ostatni rzut choroby, również udało mi się tę dziurę w kości wyleczyć, jednak trwało to dużo dłużej, bo coś koło roku i zrobiłam to nutraceutykami. Więc jest kilka sposobów na to, aby wyleczyć po prostu, wiecie, to nie tylko nasze kości, bo ja teraz zastosowałam to, co stosuję u ludzi ciężko chorych w planie zdrowotnej transformacji w wersji premium, w wersji zaawansowanej, tej trzeciej wersji. Okej, rozumiem, że nie jest to na kieszeń większości ludzi, ale nutraceutyki też nie są na kieszeń większości ludzi.
Natomiast, moi drodzy, jeśli ktoś te pieniądze ma i jest w stanie zainwestować takie kwoty w swój powrót do zdrowia, w to, aby zregenerować swoje ciało, aby wspomóc funkcjonowanie swojego organizmu, to to są rozwiązania dla Was. To są rozwiązania dla Was, to są rozwiązania po to, aby Wam pomagać. Ceny adekwatne są do jakości i adekwatne do tego, co ta terapia dla nas robi. Um, moim zdaniem są to niesamowite osiągnięcia techniki, bo w miesiąc zmusić organizm do załatania ogromnej dziury w kości, coś, co jest niemożliwe, coś, co lekarze uważają za nieuleczalne, ja wyleczyłam w miesiąc. <laughs> To świadczy po prostu o mojej wiedzy i o tym, że no niestety, jeśli mamy odpowiedni zasób pieniędzy, to możemy sobie pomóc na wiele różnych sposobów.